Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu i dzisiaj przychodzę do Was z foodbookiem. Dawno nie było u mnie na kanale, dlatego postanowiłam sobie dzisiaj taki luźniejszy dzień, gdzie będzie można wszystko zaplanować, wszystko zrobić od A do Z i zapraszam Was na taki odcinek dzisiaj. I cóż na śniadanie? Yy, za chwileczkę Wam powiem, co tutaj mam w misce, a ja zacznę dzień od kolagenu. Jest to biały kolagen. Yy, jeszcze przypomniało mi się, że kilka zostało. Ja już myślałam, że skończyłam kurację, gdzieś je odłożyłam, a kilka mi zostało, także najpierw kolagen w kielichu, słuchajcie, i na śniadanko będzie omlet. Mam tutaj roztrzypane już dwa jajka, pokrojoną szynkę, pokrojony ser. Doprawię sobie to wszystko standardowo solą ziołową do pomidorów, którą możecie dostać w Lidlu, i podsmażę na małej ilości masełka. I jak nasze jajeczko wylądowało na patelni, przykrywamy go pokrywką, żeby się ładnie nam wszystko ścięło. Cały myk będzie polegał na tym, jak przerzucić taki omlet. To omlecior mi się robi, a ja, słuchajcie, biorę się za napój i wasze zdrowie. To jeżeli chodzi, słuchajcie, o odwracanie tego omleta, to ja już mam ładnie go przerumionego i zawsze sobie robię tak, że kładę go na pokrywkę. Najpierw go sobie, wiecie, od, odrywam troszeczkę od yy, dna, przekładam. Oczywiście trzeba uważać, bo ja mam tendencję do tego, że robię to nad samym palnikiem. Yy, I cóż, i tak nałożony omlet po prostu przewracam. Ja wiem, że może ładnie to nie wygląda, ale metoda jest bardzo skuteczna, także polecam. I taki odwrócony omlet jeszcze chwileczkę pod przykryciem, aby ta druga strona również się ładnie przyrumieniła. Jeżeli ten spód się nam przyrumieni, możemy jeszcze odwrócić już wtedy bezproblemowo na drugą stronę i sobie przypiec. To już stopień przypieczenia zależy tylko i wyłącznie od nas. I tak, moi drodzy, prezentuje się omlecior z serem, szynką, no i oczywiście główny składnik jajca. A na drugie śniadanie będą gofry z ciasta francuskiego. Ciasto francuskie najpierw pokroiłam, jak widzicie, wzdłuż na trzy i później na takie mniejsze. Oczywiście można mniej, mniej, mniejsze, większe, w zależności jakie macie ochotę. Ja sobie zrobiłam właśnie takie cztery nie za duże. I zobaczcie, jak to wszystko pięknie, ładnie rośnie. I tak prezentuje się moje drugie śniadanie. Gofry z ciasta francuskiego z dżemem domowym truskawkowym. Niebo w gębie. Polecam.
Kolejnym posiłkiem w dniu dzisiejszym będzie to obiad i na obiad dzisiaj postanowiłam zrobić skrzydełka takie a la K F C. Nie będzie to oczywiście stricte identyczne tak jak w K F C, ale taka, wiecie, namiastka tego. Mam tutaj trzy skrzydełka podzielone, lotki dostały <laughs> zwierzaki. Ja podzieliłam sobie, tu jest ta większa część skrzydełka, tu jak widać jest ta mniejsza. Można również obrać, o Jezu, ale mi tu wariują koty, można również obrać ze skóry. Ja to sobie już zostawiłam, pobawię się z tym później. Tak jak mówię, podzieliłam, doprawiłam, mam tutaj sól, pieprz, papryka słodka, papryka ostra, kurkuma, czosnek kolorowy. Wszystko jest wymieszane, jak widzicie, i będę obtaczała w takim cieście naleśnikowym, czyli jajko, mleko i mąka. Ja to sobie za chwileczkę jeszcze wymieszam. Skrzydełka maczam właśnie w tym cieście, następnie panieruję sobie, mam tutaj mąkę i taką panierkę pomarańczową kupioną w Makro, chyba Makro albo w Paku w Toruniu, nie pamiętam. W każdym bądź razie yy, z reguły robiłam właśnie w samej mące, a teraz mam tą panierkę i sobie ją yy, wymieszam, obtoczę wszystko i na papier do pieczenia. I jak widać, moje skrzydełka wylądowały już na blaszce, czyli na papierze, na papierze do pieczenia. Jak widzicie, nie jest on czyściutki, ponieważ chwilę wcześniej coś na nim robiłam i, i jeszcze będę coś robiła, jeżeli będzie w miarę papier zdatny jeszcze. Ja jestem tego zdania, że jeżeli się nadaje, to czemu by nie? Oczywiście jakby już było, wiecie, tutaj z tłuszczem, byłby porwany, to jak najbardziej papier wtedy jest zmieniany na czysty. Ale ja z reguły tak na kilka razy, jeżeli robię coś takiego niewymagającego tłuszczu, to na kilka razy mam. Także dajcie też znać w komentarzu, czy Wy za każdym razem zmieniacie papier, czy po prostu używacie na przykład kilka razy, jak jest taki, bo dla mnie to jest marnotrawstwo, ale dobra. Skrzydełka, jak, jak powiedziałam, są już na blaszce. Można je podlać łyże, po łyżeczce oleju na każdy kawałeczek, jak uważacie. Można, ale nie trzeba. Jeżeli nie będzie tego oleju, to one troszeczkę będą bardziej suche, ale też będą bardzo pyszne. No i wiadomo, będą mniej kaloryczne. Ale można właśnie sobie podlać jeszcze delikatnie, czy to oliwą, czy olejem. I do piekarnika ja z reguły piekarnik ustawiam na dwieście dwadzieścia stopni. Później go zmniejszam do dwustu bądź do stu osiemdziesięciu, ale to wszystko też zależy od piekarnika, jaki mamy. I trzeba te skrzydełka obracać, żeby nam się, wiecie, tylko z jednej strony nie przypaliły bądź nie przypiekły. Czas pieczenia również zależy od piekarnika, od tego, jaką macie temperaturę. Ja czasami, jeżeli coś robię w międzyczasie w domu, robię na sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, wtedy wiadomo, ten czas jest dłuższy Czasami robię na dwieście dwadzieścia, to naprawdę u mnie to różnie z tym bywa, dlatego podaję Wam taki czas i temperaturę po prostu orientacyjną. I tak prezentuje się, prezentują się upieczone skrzydełka, do tego sosik, ketchup i majonez i można pałaszować. Na deser wpadają czereśnie i do tego lód taki w wafelku o smaku waniliowo-truskawkowo-czekoladowym. Ostatnim posiłkiem w dniu dzisiejszym będzie kolacja i na kolację dzisiaj na szybko, bo szczerze powiedziawszy nie mam na nic innego ochoty. Będą płatki kukurydziane, zwykłe, najzwyklejsze z mlekiem. Także tak przedstawia się moje dzisiejsze menu, mój jadłospis. Dajcie znać, czy coś z tego jedliście, czy lubicie, czy może wręcz właśnie przeciwnie, macie wstręt do pewnych potraw. Możecie też mi napisać, co najbardziej lubicie na przykład na śniadanie bądź na obiad. Może jakiś pomysł na kolację. Może macie ogólnie jakiś pomysł, żebym coś jeszcze nagrała, macie jakąś prośbę do mnie, to bardzo proszę, możecie pisać. Ja dziękuję Wam gorąco za oglądanie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału i ja Wam wszystkiego dobrego życzę. My widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.